Outside in the all black drop. Ten rolled up when I'm out. Say they all wanna live, but I.
Boże, siemanko, jestem The Pandzioo, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale.
Mordo.
Dzisiaj ze mną jest Magister, gramy sobie w Sea of, Sea of Thives na arence.
Nawet nie dał mi się przywitać, dzięki.
Tak, no przywitasz się zaraz, wszystko będzie git, mam nadzieję, że nas dobrze słychać. A teraz Magister, ja w to gram pierwszy raz, ty już grałeś, co trzeba zrobić?
Nie przy...
Topimy niebieskich?
W prawo, w prawo, mocno w prawo, mocno.
Dobra, muszę przejść grę.
Mordo, bo do nas walą, jak ty kierujesz to? Mordo, zatonęliśmy.
Nie, o kurwa, dostałem ster.
Mordo, co ty, co ty odwalasz, powiedz mi.
No, próbuję w nich wjechać! Harpun!
Po co ten wjeżdżać tu wjeżdżasz, to jesteś R I P.
Nie, będzie dobrze. No wejdź.
W lewo, w lewo, w lewo, bo nie mam bicia.
Magister, ty zobacz, co jest w lewo.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, lewo, lewo.
No płynę, oje.
Mordo, jak wygląda dół?
Nie wiem.
Mordo, zatonęliśmy. Mordo, dół łatać
Nie no. Będzie dobrze, magister.
Mordo, dół łatać.
Ale co ty za głupoty w ogóle.
Mordo,
O, ale desek przynajmniej dużo. I za to szanuję. A nie, kurde, dadzą dwie deski na krzyż i kurde myślą, że zadowoleni. A tutaj profesjonalnie, dużo desek. Gitarka.
Mordo, poradzisz sobie.
Co jeszcze raz?
Poradzisz sobie z... Mar... Mordo, nie mamy steru, do nas nawala dwóch typów.
Ja sobie nie poradzę, spokojnie.
Mordo, nie mamy masztu, tu nie mamy masztu.
Magister, spokojnie, ja tutaj ogarniam dół, ty się zajmujesz górą. Ej, w ogóle dlaczego to są kokosy, a nie banany? Ja lubię banany, ja nie chcę kokosa.
Bo kokosy są lepsze.
Nie, banan i chuj. Lubię banany, banany są cool. Lubię banany, banany są cool.
O!
Dobra. Ale poważnie, trzeba zniszczyć typów, bo to, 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 to mi się nie podoba.
Mordo, od nas.
No co to ma być?
To jest po nas.
Yy, niebieski po lewej. Ej, magister, twoje zadanie to jest się z nimi nawalać, yy, ja łatam dół. <laughs> A potem zaraz będzie zamiana, bo ja chcę odcinek.
Mordo, maszt.
Ej, dobra.
Pomożesz mi podnosić maszt?
Yy, nie, bo już jest woda prawie, że zatonęliśmy. Yy, dla...
Rozumiem.
No, będę wylewał wodę. Ej, a może bym się wdupił tak do nich? Co ty o tym?
No to ja lecę, ty łataj.
No ale ja miałem się wdupić. Nie ty.
Jesteś pijany.
Ale ty masz po pierwsze lagi, po drugie ja mam odcinek.
No i co z tego, że mam lagi? E, mordo.
Czekaj, mam ten ciemny monitor i nie wiem.
Uważaj, się...
Czekaj, mam ten ciemny monitor i nie wiem, gdzie jest wyjście. O, tu jest.
No ten niebieski to ewidentnie się na nas uwziął, no. Ale czy my możemy płynąć?
No, nie mamy żagla.
To go napraw!
Jak co chwilę mamy go zbitego.
No to ja się zaraz eksmituję z tego statku i idę ich zabić.
Czekaj, do jeden na górę.
I tyle w temacie. Ja, ja, ja go nie zabiję, ja zabiję wszystkie, jestem najlepszy w tą grę. O, ale zobacz, mamy już czterdzieści końców. Fajnie, nie? Gdzieś jeszcze cieknie. O, tutaj cieknie. Magister, co tam jeszcze powiesz? Jak sytuacja wygląda na statku? Nie, no patrz, nawet nie dostajemy, no ja... Ja to jak zrobię sprawę, to normalnie... Mucha nie siada normalnie. Patrzcie, teraz wam widzowie pokażę, jak się naprawia maszt, bo magister nie potrafi. Magister idzie srać, okej.
O kurwa!
No można i tak. A i tak podczas odcinka, no jak on może. Okej, zatam tutaj dwie dziureczki, znaczy, tf-, przepraszam, tak, dwie dziureczki, zatam deseczki. Opuszczę nasz jakże cudny żagiel. I płyniemy. Oj, dostaliśmy jeszcze w ster. Dobrze, to jest wszystko zaplanowane. Żółci zaraz zostają, zostaną dojechani. Magister, naucz ty się strzelać, co? Pięknie, ale żeś to zrobił, dobrze. Dobrze, magister, dobrze. Ster na prawo i tutaj bierzemy typów normalnie. Na S z typami. Strzelaj, magister, strzelaj. Mm, ale żeś to ładnie zrobił. Oj, spierdoliłeś sprawę.
Ależ to kurwa zjebał!
Idź po kulki, ja postrzelam. Ja postrzelam. Dobra. Cyk. Cyk. Kurwa, nie strzelam, nie dostrzeliwuję żadną. Cyk. Cyk. Fuck. Magister. Nie mam sterowności, no.
Dobra, cyk. Na S typem, nie? No kurde, spierdziela. Z czym się kulki skończyły? A, bo my to nie my, no tak. Widzicie, widzicie widzowie? Ja muszę wszystko ogarniać, bo magister sobie poszedł.
Dobra, a więc jakby to jest historia z obozu, nie?
No.
Jakby na spokojnie sobie y, siedzimy, jakby to jest jakby tak, jak to jest, sobie siedzimy sobie na spokojnie w pokojach, to już jest jakby ostatnie, to jest już ostatnia, jakby ostatnia już mniej więcej noc, tak? To jeszcze dwie noce mniej więcej zostały, nie? Czy tam jedna noc, w sensie ta noc, którą teraz byśmy spali wtedy, i jeszcze kolejna noc została, nie? Czyli jeszcze dwa dni. Um, I ziomkowie w pewnym momencie, tam były tacy, tacy, tacy bliźniacy byli, nie? I oni potrafili strasznie wkurzać, ale że ja jakby potrafię być, jeżeli chcę, jakby jeżeli mi się chce, jeżeli kogoś poznaję, to jestem miły dla wszystkich, to jakby nikt się do mnie nie pruł, jakby wszyscy, wiesz, wszyscy byli też mili dla mnie, to spoko. Um, I pewnej nocy oni tak postanowili, dobra, nie, dla beki, yy, to było ile lat temu? Dwa, trzy lata temu, to jeszcze czwarta klasa była, czwarta klasa, tak. To oni mieli taki zajebisty pomysł, że wyjdą sobie pod, pod kołdry i zaczną sobie pucować, nie? <laughs> Po prostu.
Boże.
<laughs> Wszyscy na nich się tak patrzyli, mieli takie, kurwa, co oni wyrabiają. Eee, I jakby na sam koniec jeden ziomek po prostu się na mnie spojrzał, patrzył się na mnie przez dwie minuty, po czym powiedział mi, że mam mu podać chusteczki. <laughs> Miałem takiego mindfucka, nie? Jeszcze, że ja byłem takim...
Bądź na tych, co nie mają kamerek.
Me...
Tych, co nie, tych, co nie
Miałem być...
Magister, wyłącz tą kurwę.
ćwiczyli tutaj na... Natomiast.
Okej. <laughs> I um, po prostu jakby gdyby jak, jakby się wysłowić, o, to ja tak postanowiłem, że nie, nie dam mu chusteczek, nie? To sobie poszli do toalety umyć ręce. Wszyscy byli tak zesrani dotykać tych umywalek, że nikt przez te dwa dni nie mył zębów, nic. iks de.
<laughs> X D.
No beka w chuj.
Widzę, że ciekawe.
Cała historia w sumie, ale mam jeszcze więcej historii na przykład z obozu, nie? Na
O kurwa!
przykładowo.
No to mów.
No to był obóz koszykarski. I ja tam z ziomkami chodziliśmy, siadaliśmy na trybunach i patrzyliśmy, jak dziewczyny grają. Um, ale pewnego dnia pan postanowił, bo to było w wakacje, idziemy na plażę. Okej, idziemy na plażę, świetnie, idziemy, chwilę idziemy. E, szliśmy tak z piętnaście minut, jak nie pół godziny. E, po drodze był jakiś tam park, to postanowili zrobić nam trening, sobie trochę pobiegaliśmy. Byliśmy na plaży. Było rozciąganie się na piasku i od razu były ćwiczenia na piasku. I oczywiście było pięć minut w wodzie i już było wracanie, nie? Bo jakby iks de. Um, tak sobie na spokojnie wracamy, wracamy. No i w sumie to tyle.
To nie była <laughs> śmieszna historia.
<laughs> To była historia bez sensu, nie? Ale co się tam i tak odwalało, to było iks de. Bo kiedy, bo tam były prysznice, jakby się dzieliło, nie? Że najpierw poszli się dziewczyny kąpać, potem chłopacy i tak na zmianę, nie?
Mhm.
I my pewnego dnia po prostu jakby my poszliśmy się pierwsi kąpać, to poszliśmy, wykąpaliśmy się na spokojnie. Owinęliśmy się ręcznikami, bo jeszcze kogoś byśmy spotkali na korytarzu. I my tak wychodzimy. Yy, dziewczyny sobie stoją po prostu, po prostu sobie stoją przed, yy, przed drzwiami. Tak patrzą się na nas i zaczynają tak nagle piszczeć, co nie? Zaczynają na nas krzyczeć, że Jezu, jesteśmy nadzy, nie? I w ogóle ten. My mamy takiego mindfucka, bo same siedziały przed drzwiami i czekały.
Say what?
I ja takim powiedziałem, że tak samo jakby zobaczyły nas w kąpielówkach, nie? A widziały nas w kąpielówkach. Miały takie... Jedna miała takie, a w sumie racja, okej, nie?
Dobra, magister, go prawo, go prawo, szybko, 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 szybko.
No to ty sterujesz.
No jest na, na lewo, na lewo, Max. A czy na prawo?
Mordo, przywalimy w środek.
No o to chodzi. Nie, czekaj, nie o to chodzi. Dobra, pilnuj, idę po skrzynię.
Mordo.
Idę po skrzynię, cicho, będzie dobrze.
Teraz lepiej.
Uciekaj.
Tak, tak chciałem się nawalać, a nie wiecznie ja prowadzić.
Ale, no, no teraz lepiej.
Ej, teraz lepiej. Puszczałem sobie mikrofon.
Ale ej, chodzi mi, magister, o to, że ja tutaj poszłem, będę skrzynię brał, tak?
To magister, spróbuj sobie podgłośnić mikrofon.
No ja też cię.
Ale,
Nie, nie spróbuję.
magister, powiedz mi, gdzie jest ten.
Jestem obrażony, bo KitKat ma większą administrację niż ja.
O Jezu. Ej.
Ale, ale ja zrobiłem ten serwer, więc... Wiesz.
No i co z tego? Czy ten statek stoi w miejscu, czy co jest z nim nie tak?
No stoi w miejscu, bo zaciągłem kotwicę.
Jesteś upośledzony?
No nie, czekaj, bo po skrzynię idę. Ej, tu nie...
Szmato, zaraz na statki rozwalam, jak będę stał na tej...
Jak tu skrzyni żadnej nie ma, co za skam.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
To wpierdalam się w cztery statki.
Czym naszym? O, to tutaj też jest fioletowy.
Tak.
Dawaj, go fioletowy, go fioletowy, trzeba fioletowy zatopić.
Czemu ster tak wolno chodzi w lewo?
No bo się popcił, pewnie.
I cyk.
Jak jeździsz, ty penisie?
Ale just...
To nie tak, że my też zatoniemy.
Nie, my nie zatoniemy. Go do nich, dawaj. Do...
Szmata! Bije ciula. Szmata, wy... To ty, Boże, nie rób paniki, mów, że to ty.
A ja bym nie będzie.
Szmata! Ale szmata z mieczem mnie nawala.
Zabi zabiję dziada. Ej no, dostał trzy hity!
A to jest dwa typa.
Mordo, mordo, czemu my mamy zero punktów?
Spoko, za zabiję typa. O Jezu, co za... Gnój. Ej, zabiłem dwóch typa, poskładałem.
Fajnie. Ja z kosy na łeb dostałem od tyłu.
Jem. Ej, zatopię ich. Zatopię dziadów. Zatopiłem! <laughs> Haha. Zatopiłem.
Mordo, zatonęliśmy.
No nie gadaj. Ja ich zatopiłem. My nie możemy. Dostaliśmy dziesięć punktów za zatopienie. No co za gówno.
Mordo,
No widzę, płynę, no.
co do nas? Mordo, po nas.
Prawej, zielony. No idę, no. Płyniesz centra...
No nie mogę nawet załadować działa, bo do nas nawalają.
No płyniesz... Ej, no odsunąłeś się. Aha! To nie można na nasz statek wejść po prostu, cześć? Yy, chciałem wejść i się nie da po prostu. Dlaczego dostaliśmy minus tysiąc?
Mordo,
Coś ty zrobił.
bo zatonęliśmy.
Oh, God, please, no! No!
Mati? Lewo. Lewo. O, w dupę. O, myślałem, że do nich dolecę. A nie... O, ale, się, ale się w nią ładnie wdupimy. No cudem ominę, ominęła. A to...
Ja jestem u typów.
To mogłeś powiedzieć, bym sterował czy coś. Zawracam.
Ja siedzę u nich na drabince.
Luz. Ja ich będę ostrzeliwywał. Dobra, walcz ostrzeliwanie. Czołowe.
Jak nie dostał?
Magister!
Co?
Czołowe!
Mi się klepie.
Dobra.
Zatłukłem typa.
No i pog, a ja idę do nich na statek, ich y, rozpa- rozniecę ogień.
Zarzuć kotwicę i do niego pal, czy coś.
Oni mają kotwicę, ich podpalam właśnie.
Chodź.
No mają kotwicę zarzuconą. Dobra. Ej, mordo, bo my też toniemy.
Czemu ja...
Może byś poszedł na statek, co?
Wolno wchodzę, piracki dzieje.
Fuck, typ się zrespił, typ się zrespił. Mam mało życia. A, typ mnie zabił.
Co się dzieje?
Typ... Gonię zielonego.
Ej, pytanko, ty idziesz do szkoły dziś?
Tak. Ej, co jest?
Ej.
O, koniec. Zajmujesz czwarte miejsce, jej, mamy czwarte. O, jeszcze...
Akurat się załadował.
<laughs> Dobra. Dziękuję, drodzy widzowie, za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych filmów. No i co, widzimy się już jutro w kolejnym filmie. Do zobaczenia, po i cześć.